Cześć, witam Was ponownie u siebie na kanale. Słuchajcie, jak wiadomo, sezon zimowo-jesienny dla naszych roślin egzotycznych nie jest łatwy, ze względu na to, że nie trzeba nie tylko walczyć albo z doświetlaniem, albo z, z grzybami, albo z, z podlewaniem i tak dalej, i tak dalej. Ale najgorszą zmorą na pewno u wszystkich są yy, przędziorki. I ja właśnie się zmagam z nimi. Ostatni oprysk robiłem dwa tygodnie temu. To będzie odcinek, jak Maciek walczy z przędziorkami. Otóż dwa tygodnie temu zastosowałem preparat, nie powiem jakiej firmy, spróbuję to jakoś zakryć. Coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać. AgroCover. Środek owadobójczy i roztoczobójczy. To jest taki środek na bazie mm, oleju rydzowego. I powiem Wam, jest naturalny i nawet, nawet działa. Trzy tygodnie temu oprysk robiłem. Teraz chodzę sobie tutaj po moim przybytku dobrej nadziei i przeglądam roślinki. No i już u co niektórych z powrotem pojawiają się przędziorki, zwłaszcza u aroidów. Bardzo lubią przędziorki aroidy. Tutaj mamy e, alokazję Baby Ray. Tutaj widać, to są bardzo drobne szczegóły. Te takie kropeczki. Tutaj mi kamera tego nie złapie. W takich zagłębieniach lubią sobie siedzieć przędziorki. Właśnie takie różne zagłębienia, zakamarki lubią. I tam sobie tworzą pajęczynki, składają jajeczka, rozmnażają się, rozwijają, pobierają sobie soczki z naszej roślinki. No i jak już zobaczyliśmy takie przędziorki na jednej roślince, jest duże prawdopodobieństwo, że na wielu innych też są. Nie wiadomo, czy to jest ognisko tej zarazy, czy przywędrowało z którejś innej, innej jakiejś tam roślinki. Czyli trzeba spryskać wszystkie. U bananów trzeba sprawdzać spody liści. Tutaj Tutaj, tutaj. Już się pojawiają. Głównie pojawiają się przędziorki bananowców tutaj przy tym głównym nerwie. I już tu kilka sztuk widać. No kamera moja tego oczywiście nie łapie. No bo po co? I jeśli mamy kilka roślinek do ogarnięcia, taką roślinkę możemy dać pod prysznic lub wynieść na dwór i mocnym strumieniem wody te przędziorki spłukać. Następnie e, przetrzeć to gąbką lub szmatką z płynem do naczyń lub e, ze, z takim właśnie środkiem e, przędziorkobójczym. A później jeszcze to kontrolować i opryskiwać zapobiegawczo. Ze środkami na przędziorki jest tak, znaczy w sumie z tymi przędziorkami jest tak, że uodparniają się na dany środek. Czyli jeśli zastosujemy na przykład ten agrocover, tak, jeden raz, to on już może nie działać yy, drugi, trzeci, czwarty raz, bo już przędziorki mogą się na niego uodpornić, wy-, wytworzyć jakieś tam swoje systemy obronne. Już po prostu ten środek na nie nie zadziała, więc trzeba te środki zmieniać co jakiś czas. Co drugi, co trzeci albo co każdy oprysk stosować inny, inny, inny środek. Środek, który ja dzisiaj zastosuję, stosuję pierwszy raz oczywiście. Jest to, jest to, jest to coś takiego, co się nazywa Sanium. To już jest środek chemiczny. Sanium przędziorki. I na etykietce, tu mam piętnaście mililitrów, taką buteleczkę. Na etykiecie napisano jest, że no to jest w sumie do drzew i krzewów owocowych, ale dawkowanie cztery mililitry pięciu do siedmiu i pół litra wody. Ja mam tu taki e, opryskiwacz trzylitrowy, ale zastosuję właśnie chyba te cztery mililitry. Taką mocniejszą dawkę zrobimy. I trzeba po prostu opryskiwać wszystkie rośliny. Zaraz się zabieramy za opryski. A z takich środków przędziorkobójczych stosowałem już e, Ortus, Safran, Nisorun, e, Polisekt chyba. I wiele innych. No oczywiście każdy działa, moim zdaniem, tylko raz i do końca i tak nie wybijemy tych przędziorków i tak, więc trzeba po prostu roślinek pilnować i, i, i no i opryskiwać i usuwać. Trzeba walczyć, niestety. No już samego <laughs> opryskiwania chyba nie będę wam pokazywał, no ale to właśnie taka krótka moja informacja e, a propos e, walki z przędziorkami. Więc jeśli mamy jedną roślinę, możemy ją wsadzić pod prysznic, później tam poprzecierać liście ściereczką lub miękką gąbką, tam z płynem do naczyń. A po, po co płyn do naczyń? Po to, że on jest, jak to się nazywa? Przylega do, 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 do ciał tych przędziorków i je po prostu jakoś tam w jakiś tam sposób dusi. Kolejny to jest właśnie prze-, przeglądanie wszystkich roślin, jeśli mamy tak dużo. No i trzeba stosować opryski co dwa trzy tygodnie różnymi środkami, nie za każdym razem ten sam. No i to była taka właśnie krótka informacja. I jeszcze rozwojowi przędziorków właśnie sprzyja wilgotność powietrza, czyli jeśli mamy sucho, suchą aurę, takie suche powietrze w mieszkaniu, czy tam w szklarni, najlepiej jest podnieść wilgotność powietrza, często liście zraszać, ale same liście, nie, nie doprowadzając do, yy, do zalewania bryły korzeniowej, bo nam roślinki mogą tego nie przeżyć, mogą zacząć chorować z nadmiaru wody. Czyli w sumie też takie, takie prysznice. Więc podniesienie wilgotności, e, częste kontrole i opryski różnymi środkami. To jest sposób na walkę z przędziorkiem. No ale nie jesteśmy do końca pewni, czy, czy to do, ym, całkowicie zlikwiduje nam tego przędziorka. Ja mam tu dosyć sporo do oprysku, więc pozwolicie, że wymieszam sobie teraz ten środek w opryskiwaczu i każdy liść po kolei, z każdej strony, od góry do dołu, z jednej strony, z drugiej strony będziemy opryskiwać. Każdy jeden listek trzeba opryskać. I chodzimy, sprawdzamy, na którym liściu są przędziorki. Jeśli już na którymś liściu jest, to już trzeba moim zdaniem pryskać wszystko, bo nie wiadomo, gdzie się to jeszcze zagnieździło. A nie chcemy, żeby nam roślinki chorowały przez tego dziada.
To co? Lecę do roboty. Trzeba pryskać. Mimo to tamto. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się. Hej! Kurde, gdzie ta miarka?